Hej kochani, w naszym domu afera. Amelka i Kubuś postanowili pomóc pieskom, tylko maluch się pomylił i zamówił karmę dla szczurów. I jak to wszystko odkręcić? I co znowu planuje nasz wredny sąsiad? Sami zobaczcie.
Żeby ekipa traktowała mnie poważnie.
Co robi Amelka?
Freddy, Pudel nie z tej ziemi.
Czujesz, ten film będzie naprawdę zabawny.
Co to jest?
Oglądam zwiastun nowej bajki Freddy Pudel nie z tej ziemi.
Wow!
Już od 7 marca w kinach. A wy lubicie chodzić do kina? Napiszcie w komentarzu.
Uwielbiam pieski.
Skoro Kubuś lubi pieski, to zróbmy dobry uczynek. Kupmy karmę, dużo karmy i zawieźmy ją do schroniska.
Co ja słyszę? Chcecie zrobić dobry uczynek i kupić karmę do schroniska? Jesteście super!
Tak, to świetny pomysł, ale muszę sprawdzić, ile mam kasy na koncie. Dobra, starczy. Zaraz zamówię karmę dla piesków. Przyjaciółka mówiła mi, że najlepsza będzie karma Dolina Noteci.
To łaczymy z pieskom.
Kilka puszek, kilka worków, a potem zawieziemy je do schroniska.
Jedzonko dla piesków. Hej!
Kubuś, poczekaj tu na mnie.
Amelka, pakuj się, jedziemy do Warszawy!
Ale super!
Jedziemy na premierę filmu!
Naprawdę?
Freddy, Pudel nie z tej ziemi!
Co? A ja? Co ze mną?
A ty zostajesz w domu z Kubusiem!
Ale ja nie dam rady.
Wyluzuj, Kubuś jest mega grzeczny.
Ale muszę już to sprawić, że to zniknie. Możesz coś nacisnąć, to że to zniknie? Tu są stulki. Byk! O! Pomyłka. O! Głośniej! To ja namówię. Stulki. Stulki będą miały jedzonko.
Kochanie, może byś została w domu i nigdzie nie jechała?
Nie przesadzaj, to tylko 2 dni. Dasz sobie radę!
Ale się będę bardzo bał. Sam w domu.
Muszę być na tej premierze, uwielbiam takie filmy. Zresztą nie mogę zawieść Amelki.
Jak ja sobie poradzę? Będę w nocy sam. Kompletnie sam. A jak pojawi się duch? Jak w moim śnie. To będzie straszne.
I przy okazji to, jeszcze to, a to moja stylówka na premierę. Ale jeszcze nie jestem co do niej pewna. Dajcie znać w komentarzach, co wy o niej myślicie.
Nie podoba mi się.
To będę musiała to przemyśleć. A to się, Kuba, tobie podoba? No dobra. To będę musiała chyba myśleć coś innego. Zaraz, zaraz. Czy ja w końcu zamówiłam karmę dla piesków?
Tak, tak.
Nie mogę sobie przypomnieć. Zamówiliśmy? A, to pewnie zamówienie przyjdzie po moim powrocie z Warszawy.
Jedź, proszę, nie jedź.
My już jedziemy. Piotrusiu, zostań, pilnuj Kubusia i bądź grzeczny.
Ale to jest super, wreszcie prawdziwy luz. A wy lubicie relaksik w takim dużym łóżku? O, zaraz sprawdzę, czy moja paczka z karmą już doszła. O, zaraz, zaraz, dla szczurków? To musi być jakaś pomyłka. Jak wrócę, od razu to wyjaśnię. I jeszcze zadzwonię do Piotrka. Piotrek, tylko nie zapomnij odebrać mojej paczki. Dobra, miłego dnia, my już jesteśmy w hotelu.
A to ciekawe, co to może być? O, wielka! Ja jestem ze Straży Obywatelskiej, więc mam obowiązek zajrzeć do paczki każdego sąsiada, a szczególnie jego. Nie lubię go. Co to może być? Wiem, że nie powinienem, ale... Raz kozie śmierć! Dla bezpieczeństwa miastowego. Karma dla szczurów! Co za dranie! Co za łobuz! Oni chcą zniszczyć miasto! Ściągnąć tu szczury! Przewidziałem ich plan i muszę go powstrzymać.
Chodźcie ze mną, zaraz wam wszystko pokażę. Oto Freddy, prawda, że słodziutki? Na premierę filmu przyjechało mnóstwo fantastycznych gości. Była Lenka z kanału Hejka tu Lenka, Hania z kanału Zabawkowicz i oczywiście Aisha i Maja z yoto toys. Nie mogłam się po prostu nagadać. No dobra, trochę też wspólnie nagrywałyśmy. Swoje stoisko oczywiście miał również partner filmu Dolina Noteci. Potem odpowiadałyśmy na niezliczone pytania dziennikarzy i wreszcie mogłyśmy ruszyć prosto na salę kinową razem z upominkami. Dziękujemy, a sam film Freddy Pudel nie z tej ziemi był przezabawny. I oczywiście zapraszam Was do kin już od 7 marca. Ja właśnie wróciłam z premiery filmu Freddy Pudel nie z tej ziemi i powiem Wam, jest to super film, mega zabawny, idealny, żeby wybrać się na niego z rodzinką. Mi się osobiście bardzo podobał i zachęcam Was do zobaczenia. Jest on już od 7 marca w kinach.
Nie pozwolę panu Piotrowi hodować tu szczurów! O nie! Prędzej wygonię ich z miasta! Czy to duch? Czy ja słyszałem ducha? Duch! Duch! Jaki duch? Macie ducha?
Co pan tu robi? Wszystko wiem! Widziałem! Widziałem to! Co? Bo wy zamówiliście karmę dla szczurów! Nie pozwolę na to! Jutro wraca Amelka. Muszę z nią to wszystko wyjaśnić.
Mamo, strasznie martwię się o tą karmę. Piotrek nic nie dzwoni, nie wiem, czy doszła.
No co ty? Piotruś na pewno jest zajęty Kubusiem. Pewnie ten mały łobuziak nieźle dał mu popalić.
Tylko że w moim zamówieniu wciąż widnieje karma dla szczurków i nie wiem, co to mogłoby znaczyć.
Oby to nie był kolejny psikus Kubusia. Nie, myślę, że będzie wszystko dobrze. Po prostu zadzwonimy na infolinię i sprawdzimy.
Oby, oby, bo po pierwsze nie mam już kolejnej kasy na karmę dla psiaków, a po drugie, jeżeli to byłby Kubuś, zjadłabym mu wszystkie lizaki i cukierki i wszystko. I obejrzałabym za niego wszystkie odcinki Psiego Patrolu. Ja po prostu w to wszystko nie wierzę!
Przykro mi.
I co my teraz zrobimy? Kubuś zamówił złą karmę, a ja już nie mam oszczędności. A przecież chcieliśmy pomóc pieskom w schronisku.
Ja wam dam pieniądze.
Nie, to my mieliśmy zrobić dobry uczynek sami.
Czyli musicie na to zarobić.
Halo? To sąsiadka Krysia.
Krysia?
Naprawdę? Naprawdę? To super! Pa, pa.
Co się stało?
Sąsiadka Krysia dowiedziała się o naszym problemie z karmą dla piesków.
Naprawdę?
I powiedziała nam, że Dolina Noteci doceniła nasze dobre serce i wyśle nam karmę za darmo. Ale super! Chyba karma przyjechała!
Tylko otwieramy.
Szybko, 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 szybko. Wow!
Ale fajne. Co to jest? O, ale mamy szczęście. To są dwa tuski.
Kto będzie spał na tych poduszkach?
Ja i ty. Ja będę mieć tą, a Amelka będzie mieć tą.
To gadżety dla prawdziwych fanów piesków.
Wow.
Wow!
To na ciebie. O, ja chcę mieć taką.
Wow, to jest powerbank, Kubusiu.
O, to jeszcze tutaj mamy.
O, i mnóstwo smakołyków! Tak, zobacz, Kubusiu, to dla piesków są.
O, co tutaj jeszcze jest? O. Ta ryba!
I dużo jeszcze mokrej karmy.
Zawieziemy do...
Zawieziemy do schroniska, pieski na pewno się ucieszą.
Co to jest?
Milion, Kubusiu.
No i dźwięk. Ale dużo prezentów.
Już dostaliśmy taki wielki kubek. Dolina Noteci jest głównym partnerem filmu Freddy Pudel nie z tej ziemi. I z tej okazji mam dla was specjalny kod rabatowy Freddy10, który upoważnia do 10% zniżki w sklepie internetowym Dolina Noteci. A przy każdym zamówieniu z tym kodem przekazana zostanie puszka karmy na schronisko.
Amelka w szkole, Kubuś w przedszkolu, oddelegowano mnie do strasznie ważnego zadania. Właśnie jadę do schroniska zawieźć karmę.
Którą udało się Amelce załatwić. Jestem z niej mega dumna. Dobra, jedziemy. Jesteśmy na miejscu, więc <laughs> biorę pudło i niosę. Karma zostawiona. Mam nadzieję, że pieski będą bardzo, bardzo zadowolone. I dziękujemy Wam za ten film. Do zobaczenia za tydzień, buziaczki.